Cześć, witajcie, ja jestem Leon i prowadzę dla Was stronę wyprawy leona kropka p l. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny już odcinek z serii Info od Leona, ponieważ wydaje mi się, że mam Wam do przekazania ciekawą informację, a mianowicie dzięki uprzejmości kolegi Maćka już dwudziestego dziewiątego kwietnia wyruszam na Słowację na kilka dni. W planach oczywiście mamy kopalnię, szczegółów jeszcze nie znam, ale zapowiada się po prostu epicko. No i sprawa wygląda tak, że tego dwudziestego dziewiątego kwietnia to jest sobota, z samego rana jadę do Wałbrzycha, tam zostawiam samochód na stacji Wałbrzych Miasto. W tym miejscu będę wdzięczny osobom, które już tak robiły, a mianowicie zostawiały ten samochód tam na parkingu i po prostu będą mi mogły udzielić jakichś wskazówek, bo ja po prostu nie wiem, czy ten samochód mogę tam zostawić, czy bezpiecznie jest tam zostawić samochód. Dalej moja podróż będzie przebiegała w ten, w ten oto sposób, że pociągiem jadę już do, do Wrocławia. W Wrocławiu, we Wrocławiu przesiadam się do kolejnego pociągu, jadę do Katowic, no a w Katowicach odbiera mnie już Maciek i ruszamy na Słowację. Teoretycznie spać mamy zamiar w kopalniach, ale nie wiemy, czy pogoda po prostu na to pozwoli. Jeżeli będzie po prostu zimno, mróz, ponieważ taką pogodę zapowiadają, no to będziemy tam korzystali z jakiejś noclegowni. No i sprawa wygląda tak, że nie wiem, ile filmów powstanie, być może jeden, dwa, trzy, ale w każdym bądź razie będę się starał zrobić odcinki takie, wiecie, trzydzieści czterdzieści minut, może nawet więcej, ponieważ zauważyłem, że taki, taka forma po prostu moich filmów Wam się spodobała, a więc taki mam po prostu wstępny plan. Chciałbym się zamknąć z tym wyjazdem w granicach tysiąca, tysiąca złotych. Kwota może wydaje się dosyć spora, no ale tutaj po prostu do, w grę wchodzą koszty przejazdów. Wracam w środę, ale w środę tutaj do, do mojej miejscowości nie wrócę, ponieważ nie mam powrotu, nie mam pociągu, więc będę musiał wynająć sobie hotel i wrócę dopiero do Witkowa w czwartek. A kolejna sprawa wygląda tak, że po prostu sprzęt, który obecnie mam, kamerę, tę Xiaomi cztery K, nie mam do niej dodatkowych baterii, nie mam obudowy wodoszczelnej, nie mam dodatkowych ładowarek, nie mam nic, to wszystko musiałem kupić. Dodatkowo doszły koszta związane ze spodniu butami, ponieważ no, jak byłem w Czechach, okazało się, że e, gdzieś tam o jakąś szynę czy coś rozciąłem te buty. No właśnie buty, nie gdzieś tam, wiecie, kombinezon, tylko but. But cały czas pracuje, a więc nie da rady tego skleić. Dokupiłem dodatkową baterię do, do telefonu, ponieważ wszystkie, wiecie, wąskie ujęcia, nawigacja i tak dalej, to kręcę telefonem. Będzie dużo materiału, musiałem kupić karty pamięci, dokupiłem power bank, no i tak naprawdę jeszcze jedną baterię do oświetlacza. Przy czym tutaj też dodam, że mm, nie wiem, ile czasu tam spędzimy, jak duże te obiekty i jak duże te obiekty będą, czy będę miał dostęp do prądu. Dlatego też poprosiłem o wsparcie sklep Kolba, który, który jest oficjalnym dystrybutorem marki Fenix w Polsce, o wsparcie, dzięki czemu po prostu na dniach dostanę trzy latarki od, od sklepu do przetestowania. No i Za to jestem im po prostu wdzięczny, za tą współpracę. Także śledźcie kanał, subskrybujcie kanał, śledźcie mojego Facebooka, ponieważ tam pewnie będą pojawiały się wszelkie nowości. No i chyba tyle. Tak naprawdę to by było wszystko. No i cóż, ży- życzcie mi powodzenia. Mam nadzieję, że powstanie kilka fajnych filmów z kopalni, z kopalni opali, z kopalni złota e, i tak dalej. A więc cóż mogę powiedzieć więcej? Do kolejnego.